dwadzieścia dziewięć konkursów i ponad miliard złotych do wzięcia. Zarząd Województwa Małopolskiego przyjął harmonogram naboru wniosków na przyszły rok w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Jeżeli chodzi o strategię Unii Europejskiej Europa dwa tysiące dwadzieścia, ona kładzie bardzo silny nacisk na praktycznie trzy obszary. Pierwszy obszar to jest pełne zatrudnienie, drugi obszar to jest innowacyjna gospodarka, to znaczy współpraca wyższych uczelni z przedsiębiorcami, trzeci właśnie ochrona środowiska. Komisja Europejska bardzo mocno naciska na badania naukowe, na komercjalizację badań naukowych, to znaczy na współpracę pomiędzy wyższymi uczelniami a przedsiębiorcami. I tutaj, żeby wyższe uczelnie mogły prowadzić już te badania wdrożeniowe, przeznaczyliśmy również środki finansowe na wyposażenie baz badawczo-rozwojowych. W związku z tym też w przyszłym roku konkurs dla wyższych uczelni właśnie na bazy naukowe.
Kolejnym ważnym obszarem realizowanym w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego będzie edukacja.
Przyszły rok to kolejny rok intensywnej pracy w obszarze kształcenia zawodowego. Łącznie na kształcenie zawodowe uczniów, ale też na kształcenie zawodowe osób dorosłych Zarząd Województwa przeznaczy w przyszłym roku blisko sto osiemdziesiąt milionów złotych.
Środki z funduszy europejskich przeznaczone zostaną również na regionalną politykę energetyczną.
Po raz pierwszy będziemy mieli do czynienia z naborem dla przedsiębiorstw na inwestycje dotyczące poprawy efektywności energetycznej firm, jak również odnawialnych źródeł energii instalowanych przez przedsiębiorstwa. To jest nabór z kwotą osiemdziesięciu milionów złotych. W dalszym ciągu będziemy kontynuować wysiłek związany z wymianą kotłów węglowych w budynkach prywatnych. W tej chwili jest realizowanych około stu pięćdziesięciu projektów tego rodzaju, ale w przyszłym roku dla gmin, które nie zdążyły złożyć wniosku w pierwszym naborze, będzie ponowiony nabór umożliwiający wymianę kotłów, tak zwanych kopciuchów, na nowoczesne kotły gazowe lub biomasowe.
Duża część środków trafi także do małopolskich przedsiębiorców, między innymi na wdrażanie innowacji, rozwój oferty gospodarczej regionu czy bony na doradztwo.
W dwa tysiące osiemnastym roku Zarząd Województwa Małopolskiego planuje przeznaczyć dużą pulę środków, bo około dziewięćdziesięciu milionów euro, na wsparcie małopolskich przedsiębiorców. Środki te trafią do przedsiębiorców w formie bezzwrotnej dotacji i będą przeznaczone na duże projekty badawcze, na zakup infrastruktury badawczej, na skorzystanie z bonów na innowacje Na zakup maszyn, urządzeń, środków trwałych w ramach dwóch ogłaszanych konkursów dotyczących dotacji na wdrożenia. Będą również przedsiębiorcy mogli te środki przeznaczyć na umiędzynarodowienie swojej działalności.
Więcej informacji na temat pozyskiwania funduszy z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego można znaleźć na stronie w w w kropka r p o kropka małopolska kropka p l, a także w punktach informacyjnych w Krakowie, Chrzanowie, Tarnowie, Nowym Targu i Nowym Sączu.